No to zaczynamy po naszemu. Siemanko wszystkim! Tym razem gdzie?
W Holandii.
W Amsterdamie na Euro Muscle Show. Kolejne targi, kolejne wyzwania przed nami i ekipa Napalmu on the Palm.
On the Palm. I oczywiście Fitness Authority i wszystkie marki, które są z nami.
Jedziemy z tematem. Pokażemy wam wszystko co najlepsze na tegorocznej imprezie. Oczywiście nie zabraknie śmiechów, chichów i competition.
Let's do it!
Yeah! Ogromną część tych targów stanowią zawody bodybuildingu, zawody pro. Było naprawdę wiele, wiele kategorii. 3 damskie i 3 męskie. Także
Ale bez głównej konkurencji heavyweight.
to tak, bez open niestety, ale tak to i wellness, i bikini, i figure, męska sylwetka, classic i 212. Także naprawdę, naprawdę jeden z punktów na mapie Europy, który będzie chyba na stałe w kalendarzu, bo są to zawody kwalifikujące na Mister Olympia.
A powiedz mi, jak oceniasz poziom tych zawodów? Bo widziałem, że oglądałeś przez chwilę, więc...
Poziom bardzo wysoki, bo niewiele tygodni zostało gdzieś tam do Mister Olympii.
Czyli te zawody kwalifikują cię do Mister Olympia?
Tak, w tym roku.
W tym roku.
Tak. Czyli wszyscy próbują jeszcze złapać kwalifikacje.
Wiesz.
Czyli cała śmietanka, która nie ma kwalifikacji, zjeżdża się na ten.
Zjechała się do Holandii.
Dokładnie tak. Fajnie.
Fajnie.
<laughs> Jak widzicie na dosłownie załączonym obrazku Hadi Choopan, Dorian Yates. Tu nawet tyłem dobrze wiemy, że chodzi o Liprista. Także zobaczcie, bardzo, bardzo, o, Samson Dauda, bardzo fajny element sportowej sztuki. <laughs> Nie mogłoby zabraknąć zawodów powerliftingowych na tym oto wydarzeniu. Także za nami scena powerliftingu, właśnie zaraz ktoś będzie podchodził do próby w martwym ciągu.
245 kilo.
Mega, mega, bardzo mi się podoba to, że wszystkie praktycznie konkurencje sportowe są na tych targach.
Ale to się zrobiło takie popularne już w Europie, że jednak te targi, jak byłem w Szwecji ostatnio, Szwecja też przodowała w tych jednak sportach, nie? Były crossfit, Hyrox, bodybuilding.
Tak, czyli mówisz, bo akurat mnie nie było w Szwecji, mniej było stoisk z suplementami, a więcej...
No. Właśnie było tak wyważone to było, ale druga hala była sportowa, tak można powiedzieć. Pierwsza hala była taka stricte suplementacyjna i z maszynami, a druga hala, no można powiedzieć prosto, że dwie hale były Hyroxie.
Okej.
Na pewno.
Tak, tam przoduje ten sport.
Tak, przoduję. Ja byłem w szoku, bo stałem na stanowisku, jak zacząłem nagrywać materiał, relacje z tych targów, to byłem w szoku, jak poszedłem na inne hale, ile było konkurencji sportowych.
Tak.
I to mnie też urzekło w tej Szwecji.
No, tu również bardzo silnie zawody były crossfitowe i jakieś hybryd
Ale tak, ale zauważyłem tutaj jedną różnicę między Szwecją a Holandią. W Szwecji było tyle ludzi kibicującym tym zawodom, że tutaj jednak ta frekwencja, tak, jest troszkę mniejsza niż w Szwecji, ale widać, że Holandia,
community. Aczkolwiek tutaj przy scenie bodybuildingu jest bardzo ciasno i bardzo duży tłum.
nie no, przy scenie jest ciasno, jest ciasno. Ja uważam, że z roku, byłeś rok temu i jakby uważam, że tutaj Holandia myślę, będzie takim stałym punktem na mapie Europy na...
No, miejmy nadzieję, aby więcej było takich imprez, bo to tylko i wyłącznie bardziej promuje sport wśród wszystkich ludzi.
Jak najbardziej.
W każdej postaci także.
Dokładnie tak.
No ty, dawaj. Tarzan, nie ma czasu, ja za 2 godziny wychodzę.
No dobrze, się uspokój, te targi chyba pół godziny od razu.
No właśnie nie. Zobaczcie, konkurencje na tych targach sportowe są na najwyższym poziomie. Za nami firma Cerberus, która jest jedną z takich bardziej profesjonalnych firm sprzętu powerliftingowego i strongmanowego. A tuż tutaj przed nami zawody strongman.
Jak byłeś siku, to zapraszali mnie na zawody w międzyczasie.
Tak, strongman?
No, tak. Mówili, że tylko trzeba rzucić workiem 140-kilowym.
No. O! O, no to tak jakbyś mną rzucał.
No tak.
<laughs> Myślisz, że dałbyś radę?
Tobą rzucić? Już raz próbowałem.
<laughs> Chyba przez sen. <laughs> Kolejnym elementem tych targów będzie dokładnie firmowe competition, czyli wszystkie nasze brandy, łącznie z pracownikami, działami marketingu, wezmą udział w naszym competition, a wy wybierzecie zwycięzcę.
Firmowy competition.
W komentarzach napiszecie, która reakcja wam się najbardziej podoba.
Tak.
Jedziemy z tematem.
Widzowie, to jest mega mocne. Okej.
Co? Co? Jeszcze raz.
Jest.
Daj jeszcze.
O!
Ale fajnie.
A, fajnie!
Psychopatka! Teraz masz kasę.
Jak ubrania po treningu śmierdzą, to to jest niesamowicie mocno. Jakby z tego ekstrakt zrobili.
But CrossFit. It's all about the team, you know. I don't like CrossFit, but you know, I love them. Dobra, bierzemy teraz najsilniejszych z ekipy, prawie najsilniejszych.
O!
O nie, ale się trzęsie!
Dawaj, na maksa.
Dobra, idziemy dalej. Remika bierzemy, on jest twardzielem.
Dobre, dobre.
Dobra, nie?
Dobra, nie wiem, skąd żeście to wyciągnęli, z którego szamba, ale dobre.
Z magazynu, z magazynu.
Że tak powiem, lightweight, baby! O!
Udar, udar.
Wybierajcie, głosujcie w komentarzach, czyja reakcja była najlepsza. I jedna z dyscyplin sportowych, która jakoś tak w krótkim okresie czasu, ale rozwinęła się mocno do przodu, czyli ten cały street workout. Coraz więcej osób gdzieś tam sobie trenuje na świeżym powietrzu, a za nami akurat jakaś grupa dziecięca. Mam swoje lata i sam wychowałem się na trzepaku i latało się po drzewach i gdzieś tam różnego rodzaju fikołki.
Ta sprawność była na takim porządku codziennym, nie?
Tak, że jak się chce, to można je nawet poćwiczyć na trzepaku.
No tak. Pamiętam, ile razy spadłem na jajka z tego trzepaka i...
Albo z huśtawki, jak się skakało, to dalej.
Tak jest.
Oczywiście nie może zabraknąć Słynnych gwiazd i osób zaproszonych na tego typu wydarzenie. Także za nami właśnie Eddie Hall, sam w swojej osobie na scenie Meet and Greet.
Ball.
Ale jak gdzieś tam zobaczycie, również był Mister Olympia obecny Samson Dauda, Lee Priest.
Kurde, duży jest Samson. Duży jest. Mieliśmy okazję, bo mieliśmy taki meet and greet nasz firmowy i mijaliśmy go na backstage'u.
Tak.
I tak wszedł i powiem wam, jest duży, ale teraz słuchajcie, nie tak duży jak Marcin. <laughs>
Znowu chcesz pożyczyć pieniądze.
Troszeczkę.
This is a panel with the athletes of FA Nutrition. They're here all the way from Poland, and they're a massive brand and a good sponsor and supporter of the show.
Marcin wanna start Hyrox next year.
Oh, wow!
<laughs> Big clap for him.
At the first, I have to lose something like 50 kilo of muscles.
50 kilos.
<laughs> When I'm beginning my fitness journey, it was something like 12 years.
6 years ago.
Shut that. It was 20 years ago, and I'm also starting with CrossFit.
How do you motivate yourself? How do you keep yourself going, especially for the Hyrox, but also the bodybuilding? It's day after day, day in, day out, you're training.
So every day I want to be a better version of myself. Sometimes when I think about goal, I started think about the goal is
Stop, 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 stop. That's bullshit. No one is motivated every day. <laughs> No one.
consistency is more important, but
Exactly. When it's time to party, trust me, after when I'm finished my competition, I always get a free time and <laughs> party.
<laughs> Stop lying, he's lying. He's lying. He's like a mnich. Jak się mnich mówi? Nie mnich. He's like living in a church. He's wake up, eat, go sleep, train, eat, go sleep. He's not party. I used to party a lot, trust me. Yeah, he's like the copy of Jeff Cutler, trust me. They know each other, so yeah.
Yeah, I believe that for sure.
<laughs>
You don't only have FA Engineered Nutrition, right? You have Badass, Napalm, you have Premium Nutrition, FA Engineered. Levrone Signature Series is actually hosted by Kevin Levrone Signature Series.
We are glad to represent such a big company. We visit all the world with them. We visit the Dubai, Germany, now Amsterdam, England and everything. We are proud to be the faces of such a big company.
For muscle growth, of course, protein. Yeah, because without protein, you can't recover, you can't grow. But the most underrated for me when I'm working with clients, it's, trust me, the hydration.
There a lot of people don't drink enough water, electrolytes, magnesium, sodium, potassium for better performance and better growing.
And of course, everything you can buy on Fitness Authority Shop. Password Tarzan 20, you got discount on the websites, okay?
That's why he's here, ladies and gentlemen. He's great at his job. I'd like to thank you very much for being here at our event. We truly appreciate you all coming all the way.
Stop lying. Stop lying.
No, to really be honest, guys, we love you here.
Stop lying.
We love Kevin here. We're truly grateful for FA Nutrition, and we hope that this and activities like this can help you conquer not only the Polish market, but also the market here in Western Europe.
Thank you very much. Thank you very much, guys.
One big hand for the FA Nutrition panel. Thank you, guys.
Machaj szybciutko, nie zatrzymuj się, nie zwalniaj powtórzeń. Odbijaj od klaty, bo tu nie liczy się technika, liczy się ilość powtórzeń.
One, extend, extend, extend your arm.
Prostuj łokcie, bo wtedy triceps przejmuje pracę i klata odpoczywa. Prostuj, blokuj. Dawaj! Walcz! Walcz! Łokcie, zablokuj. Ile było? How many? 59. Ah, it was close. O dziwo również sporty motoryzacyjne pojawiły się na tych targach. Zobaczcie, za nami Porsche GT3. Oj, fani, fani przede wszystkim.
Dawaj fotkę sobie.
Auto profesjonalnie przygotowane do rajdów, z klatką bezpieczeństwa. Widzieliście tą multifunkcyjną kierownicę, która ma więcej przycisków niż na klawiaturze.
Marcin, no miałeś taką kierownicę do jeżdżenia na komputerze, czy nie?
Miałem, a dobra, miałem.
<laughs> Ogólnie jakbym miał wybierać między tymi dwoma, wziąłbym Cybertrucka, nie wiem dlaczego.
Tak?
No taki wiesz, wygląda jak, pamiętasz kiedyś był Tango i Cash.
No tak.
No, idealnie wygląda. No.
<laughs> To typowo futurystyczne auto, nie?
Tak. Chociaż patrząc na rejestrację, jeszcze niedawno nie można było rejestrować tych samochodów w Europie. Widocznie coś się zmieniło, ja nie jestem na bieżąco, może widzowie się wypowiedzą na ten temat, ale jak widzimy, już są rejestrowalne w Europie.
Ja zdecydowanie jestem Team Urus. A ty Team Cybertruck. Siłujemy się na rękę. A nie będziemy się siłować na zasadzie na maksa, bo się podrywamy sobie.
Nie, no spokojnie, spokojnie. Marcin, wiem, żebyś przegrał.
No wiem. No. <laughs> Widzicie, również mamy zawody arm wrestling, siłowanie na rękę. Jak myślisz, dla ciebie to jest taki stricte, no, sport, czy raczej bardziej skill?
Ja powiem ci, jeszcze niedawno przed naszym podjęciem naszych działań wspólnych i drogi naszej w sporcie, trochę się doedukowałem w tym wszystkim i uważam, że każdy wysiłek fizyczny, który się trenuje każdego dnia, uważam jako sport już.
Nawet i szachy.
Nawet i szachy. To jest jakiś...
Tak, tak. Nie, uwierz mi, ja tam gdzieś miałem przyjemność, widziałem, jak oni trenują. Kurna, takie wymyślne techniki trenowania.
Nie, ja widziałem gościa, gdzieś mi przeleciała storka z takim gościem sławnym.
I oni mają naprawdę żelazny uścisk.
Tak. I oni mają takie specjalne, sobie robią wyciągi.
Tak, tak.
No cały czas, wiesz, trenują, no.
Czyli co?
Spróbujemy.
Spróbujemy, kto wygra. Okay.
Elbow on the pad.
Elbow on the pad.
Take your grip.
Grip.
That's good. Shoulders square.
So.
A little down, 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 down. Again.
O
More to this side. Shoulders square. That's it. Wrist straight. That's it. Wrist straight. Knuckles are good. Keep watching at your hand. When I say stop, because I see it's dangerous, you just stop. You don't want injury, okay?
Okay.
So keep watching your hand. Don't turn away the shoulder. Stay the shoulder.
Ty już masz, kurwa, tak, zobacz, już przechylasz, kurwa.
Center is good. Center is good. Shoulders are good. Ready, go. Keep looking. That's it. That's it. Keep watching. That's a match. That's a match. Come on, guys. Keep looking at your arm. That's his winner.
<laughs> We got the winner.
Dzięki, Marcin, że dałeś mi wygrać.
<laughs>
Ale powiem ci, kurwa, mocno, boli mnie ręka.
Nie, nawet nie było co, ale czułeś, jak mi się jemu, jak finało wszystko na maksa, nie?
Nie, no nie ma sensu. Czułem, kurwa. Cała ręka boli, nie?
Nie ma co ryzykować kontuzji, ego zostawiamy w szatni.
No.
<laughs>
Jak wam poszło, chłopaki?
O, a jak widziałaś, no niestety zostałem pokonany przez Tarzana. Potwierdzam jego wyższość nade mną, ale to wszystko dlatego, że ma dłuższe ręce.
Jak to jest pokonać swojego trenera?
<laughs>
Wiesz, myślę, że jest na tyle dobrym trenerem, że dał mi wygrać, żeby podbić mojego. I to jest weryfikacja prawdziwego trenera, który motywuje cię do dalszych działań. Dziękuję, Marcin.
Targi powoli dobiegają końca. Hala troszeczkę pustoszeje, ale naprawdę był to fajnie spędzony weekend.
Uważam, że świetnie spędzony weekend. Szybko nam czas leciał, zauważyłeś?
No, bo było bardzo dużo pracy, no.
Tak, intensywnie. Tym razem pracowaliśmy z Marcinem.
Ale powiem wam, że Tarzan się podjarał, bo coraz więcej ludzi rozpoznaje go w Europie. Bo dużo ludzi przychodziło, że był w Szwecji gdzieś tam, więc jego ego zostało podbite w ten weekend.
To prawda? A, no. Nie tylko tym. <laughs> Nie, ale pierwszy raz w Holandii na targach. Druga edycja. Ja uważam,
Ale nie zauważyłeś, że troszeczkę ci sami ludzie jeżdżą na te targi?
jeżdżą. Dużo ludzi nas zaczepia, co w Niemczech byli na FIBO, co podeszli do nas to zdjęcia.
Fajnie. No.
No jest to ta sama, jak się mówi, kultura, ta sama rzecz, community, społeczność, ta sama społeczność, która jeździ w tej Europie po tych targach i fajnie, bo jest ich coraz więcej tych ludzi.
Community, społeczność. No, a my się cieszymy, bo mamy coraz więcej fanów. A tu, jak widzicie, puste pole, bo wczorajszego dnia odbywały się tutaj zawody crossfitowe, gdzie nasza ekipa Premium Nutrition
I mamy no, pobiła rekord, no co tu można dużo mówić.
dokładnie ustanowiła nowy rekord nie tych zawodów, a świata.
Dokładnie tak. Wpadajcie na profil Premium Nutrition, odwiedźcie chłopaków, bo naprawdę są dosyć zajebistymi sportowcami, ale też niesamowite osobowości z nich są.
Dokładnie tak.
Wulkany energii, naprawdę. Oni jeszcze po wczorajszej kolacji, bo w kuluarach za każdym razem, jak jesteśmy na targach, oczywiście firma i szef stawia nam kolację taką, żeby nas zjednoczyć całość firmową.
Firmową.
Po tej kolacji oni jeszcze poszli na miasto biegać po mieście, kurwa, wiesz, no wulkany energii, naprawdę.
<laughs> Tak, no. A naprawdę wylali z siebie siódme poty wczoraj na tych zawodach. Sami staliśmy, dopingowaliśmy. Słyszycie, ja nawet straciłem lekko głos i cały weekend tak mówię, ale no to coś za coś, no trzeba po prostu chłopaków wspierać. I jestem pewien, że przez to, że darłem ryja, utknęli te pół minutki.
Na pewno.
<laughs> Ja również dziękuję Ci, Tarzan, za towarzystwo i współpracę na kolejnym evencie i kolejnych targach.
Marcin, dziękuję. Dokładnie tak. Fitness Authority. Woo!